Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Salon bez tajemnic. A dzisiaj? O nie, najgorzej. Ale bym po prostu chyba rozwaliła ten salon. Jestem zdenerwowana. Jak stylistka mogła coś takiego zrobić? Najgorzej. No to zaczynamy. Krysztyn, dajesz intro. Krysztyn, dzięki za intro, widzowie, za to, że jesteście. No to zaczynamy od pierwszej historii. Cześć, na wstępie prosiłabym o zamazanie moich danych. Tak, zamazałam. Kilka lat temu skończyłam kosmetologię i chciałam zacząć pracę w salonie. Niestety nikt nie chciał mnie zatrudnić bez doświadczenia. Możecie pisać w komentarzu, do jakiego typu pracodawców należycie, czy takich, którzy wymagają tego doświadczenia, czy takich, którzy chcą sprawdzić, co ta osoba potrafi i ewentualnie wtedy dać szansę, jeżeli widzą potencjał, ewentualnie doszkolić i, i zatrudnić. Ja należałam do tych drugich. Przyjmowałam do salonu osoby bez doświadczenia, ale wychodziłam z założenia, że się doszkolą takie osoby już w salonie, grunt, żeby chciały pracować i miały potencjał, lubiły to robić, bo to jest taka podstawa. To jest taka podstawa. No dobra, ale zobaczmy, co tutaj się działo w tej historii. Znalazłam jednak płatny staż finansowany z Unii Europejskiej, więc uznałam to za dobry sposób na zdobycie tego doświadczenia. No. Z tego, co pamiętam, pracodawca też dostawał kasę za mnie, ale musiał mnie zatrudnić później. Pierwszego dnia, kiedy zaczęłam, nie było na miejscu szefowej. Musiałam pilnie wyjechać. Musiała, ona musiała pilnie wyjechać. Była tylko dziewczyna, nie pracowała na co dzień w tym salonie, która powiedziała mi, że mam się porozglądać, co gdzie jest, bo za godzinę przyjdzie klientka na pedi. Byłam w szoku. Myślałam, że będę się na początku uczyć i przyglądać, a ja miałam z marszu przyjmować klientki, więc klientki, nie wiedząc y, nawet co gdzie jest. Trochę lipa, no. Trochę lipa. Więc takie jakieś to niedomówienie chyba było ze strony szefowej i tej pracownicy. Chyba że ta pracownica chcia, chciała się tobą wysłużyć, żebyś jej klientki przyjmowała, ona w tym czasie będzie sobie gazetkę czytać. Yy, no tak też bywa, tak też bywa, kochani. Poza tym klientki powinny być też informowane, że przychodzi nowa osoba, będzie się dopiero uczyła, że ta usługa może trochę inaczej wyglądać, może trochę dłużej potrwać, albo nie być tak dopracowana jak przy no, takim stałym pracowniku pracującym w salonie. No trochę lipa. Chociaż nie dziwi mnie to, żeby tak mogło się dziać, bo pamiętam raz byłam na szkoleniu z rzęs. Nie jako stylistka rzęs, tylko jako modelka dla mojej pracownicy. I wyobraźcie sobie, że kobieta przykleiła trzy rzęsy mi, no i teraz ty. I poszła czytać gazetę w drugim pokoju, nie? A moja pracownica miała kleić te rzęsy. Pierwsze szkolenie, no po prostu Więc już mnie nic nie zdziwi. Wtedy jeszcze w tym salonie nie było autoklawu i musiałam ściągnąć hybrydę klientce na stopach pilniczkiem. To był koszmar, nie dziwię się, pilnikiem. Jeszcze w takie, wiecie, zakamarki i tak dalej. Święty panie. Potem były klientki na mani hybrydowy, ale musiałam sobie radzić bez cążków i tylko pilniczkiem. I tylko z pilniczkiem. Co prawda były cążki i frezy, ale nie chciałam ryzykować zdrowia klientek. No, co prawda można zrobić cały zabieg tylko jednym pilnikiem. Nawet na quloo kropka p l macie taki kurs. Czerwiec to wyjątkowy miesiąc dla quloo. Dlaczego? Obchodzimy swoje ósme urodziny, z okazji których mam dla Ciebie specjalną niespodziankę. Urodzinową promocję na klub kompletnej stylistki, gdzie oprócz niższej ceny otrzymujesz prezent przy zakupie. A po wykupieniu dostępu możesz korzystać z ponad dwustu sześćdziesięciu dziewięciu godzin wiedzy i mojego wsparcia w trakcie analiz pracy. Kliknij link w opisie lub w komentarzu i dołącz już dziś do klubu kompletnej stylistki, gdzie robicie mani, manicure hybrydowy tylko pilnikiem. Jest to możliwe, ale w salonie troszeczkę zbyteczne, bo no jest to troszeczkę dłuższa usługa i nie dla każdego. Nie dla każdego. No. Lakiery hybrydowe były to jakieś tanie z AliExpress. Niektóre rzeczy, ozdoby do paznokci czy produkty do makijażu przynosiłam swoje. Wszystkie zabiegi, stylizacje, henny i tym podobne, i tym podobne musiałam robić sama bez jakiegokolwiek przyuczenia. No to not good, nie? W salonie ta... I, I czego ty się nauczysz w tym salonie? Chyba jak nie prowadzić biznesu. Raz wysłała mnie nawet do starszego pana do domu na pedi, który miał stopę cukrzycową. To był mały salonik i tam, yy, i byłam tam zupełnie sama. Gdyby to była normalna praca, to pewnie od razu bym uciekła. Święty panie, a ty nie mogłaś, bo cię po prostu no, umowa wiązała, ale mogłaś może gdzieś skargę złożyć. No dobra, ale nie chciałam mieć problemów z tym stażem. Gdybym przerwała, musiałabym pokrywać koszty. Była sytuacja, że szefowa nie zapłaciła za prąd i odcięli chyba na dwa tygodnie. Co? To ile ona nie płaciła tego prądu? To nie jest tak, że jak rachunek nie zapłacisz i już na drugi dzień ci nie odcinają. Chyba. Po stażu z racji mojej finansowej sytuacji musiałam tam zostać. Pracowałam normalnie osiem godzin, ale umowa była na pół etatu, potem na trzy czwarte. W wolne dni zawsze miałam wiadomość od szefowej, obwiniała mnie za małą ilość klientek. No jak ktoś nie inwestuje w swój biznes, no to, no to, to klientów nie będzie miał. Poza tym jak nie zostawiasz serca w tym miejscu, no to klient to wyczuje. Zdecydowałam się odejść, kiedy przez trzy miesiące nie miałam wynagrodzenia.
To było siedem lat temu i dzisiaj na pewno nie zgodziłabym się na takie coś, ale byłam wtedy jeszcze młoda i niedoświadczona. Trafiając do nieodpowiedniego salonu można się bardzo zrazić do tego zawodu. Pozdrawiam, więc nie popełniajcie y, błędu. Już po siedmiu latach to ci pewnie nikt nie kojarzy, ale dobra. Nie popełniajcie tego błędu y, niektórych osób z tej, z tej serii, błędów młodości. I no nie gódźcie się na coś takiego. Zawsze można porozmawiać, mm, na przykład jak jest jakiś staż, nie wiem, w urzędzie pracy i musisz być u tego pracodawcy, zawsze może jakąś reklamację może złożyć. No trzeba się popytać. Iść normalnie do tych pracowników urzędu, powiedzieć, jest taka i taka sytuacja, y, szefowa niczego mnie nie uczy, jest brud, y, źle się tam czuję i tak dalej, i tak dalej. No i, no i wtedy myślę, że dałoby radę to jakoś załatwić. No dokładnie, trochę, trochę ta seria czasami jest jak ku przestrodze. Tak jak tutaj Boldo zauważył, momentami faktycznie to jest takie bardziej przestrzegające niż y, inspirujące. <laughs> No ale dobra, zobaczmy, jaka będzie historia następna. I następną historię mamy z perspektywy klientki. Teraz była, przed chwilą była historia z perspektywy osoby, która jest, chce wejść do tego zawodu, a teraz mamy perspektywę klientki. Cześć, mam na imię Amelia i mieszkam w Warszawie. Chciałabym się podzielić moją historią z perspektywy klientki w pewnym salonie. Wszystko miało miejsce dwa lata temu, czyli czasy, że tak powiem, nowożytne. Czasy nowożytne. Chciałam przedłużyć paznokcie na pewną okazję, więc zaczęłam szukać salonu. Nie ukrywając, chciałam trochę zaoszczędzić i szukałam salonu cenowo przystępnego dla mnie. Pewnego dnia, będąc na mieście, rzucił mi się w oczy jeden salon. Przed, przed stała tablica z cennikiem usług, ceny były niskie, więc weszłam do środka. Salon był bardzo mały i posiadał trzy stanowiska. Zapytałam się o przedłużanie i miałam czekać dziesięć minut, bo pani już kończyła jedną stylizację. Pracownikami salonu byli Wietnamczycy i trochę rozumieli po polsku. Przyszła moja kolej, usiadłam, pokazałam inspirację, chciałam Frencha na migdale. I się zaczęło. Coś też czuję, że to trochę jak ku przestrodze. Pod, wstęp jak ku przestrodze. Siedząc, zwróciłam uwagę, jak brudne jest stanowisko. Wszystko umazane, brak pochłaniacza, więc wszędzie był pył. Frezy wyglądały na bardzo zużyte i inne akcesoria też. Nie było, nic nie było sterylizowane, nic. Ani dezynfekowane. Jako że jestem nieśmiałą osobą, to nic się nie odezwałam, a powinnam. A powinnaś, to jest twoje zdrowie. Potem oni nie będą za ciebie płacić lekarzy, chodzić po tych lekarzach i, i to wszystko y, znosić. Pani zaczęła od klasycznego manicure. Opracowała płytkę frezarką, a potem cążkami opracowała skórki. Cążki wyjęła z otwartego już wcześniej pakietu. Pakiet był otwarty tak, że dało się go znów zamknąć, co miało chyba symulować, że jest nowy.
Potem pani przeszła do przedłużania. Odbywało się to w taki sposób, że najpierw były, był przyklejany tips. Dobra, prze-, przesuńmy trochę tę historię. Yy, najpierw był przyklejany tips, na koniec paznokcia, a potem było wszystko budowane akrylem. Wszystko odbywało się bardzo szybko i niezbyt delikatnie. Potem przyszedł czas na piłowanie. Pani zapytała o kształt. Chciała migda-, chciałam migdał. <laughs> Pewnie y, przy, zawsze przyklejają te kwadraty, a potem to się wyrzeźbi dalej, jaki, jaki kształt. Ja jestem ciekawa, jakbyś po, po, poprosiła migdał rosyjski, co ona by zrobiła. Piłowanie było bardzo mocne i niezbyt komfortowe. Pilniczek był bardzo zużyty. Potem przyszedł czas na malowanie, buteleczki od lakierów, bazy i tym podobne były bardzo brudne. Praktycznie nic tam nie było czyste. Po umalowaniu, po pomalowaniu pani nałożyła mi jakiś olejek na skórki i tyle. Za całość zapłaciłam sto czterdzieści złotych, a czas trwania to około godziny. sto czterdzieści złotych to trochę byś dopłaciła tam dziesięć dwadzieścia złotych, może trzydzieści i chyba byłoby lepiej. Wszystko było ok do czasu. Po miesiącu wróciłam do tego samego salonu, by zdjąć stylizację. Usiadłam podczas zdejmowania, pani była niedelikatna i widać, że w tym salonie zależało na tym, żeby wszystko odbywało się jak najszybciej. Pani najpierw obcięła paznokcie, a potem wszystko zdjęła frezem. Po zdjęciu paznokci doznałam szoku. Na jednym z paznokci, a dokładnie na ostatnim, moja płytka była lekko zielona, czyli w syfie były robione te paznokcie. No i sobie, sobie tam przez ten miesiąc bakterie miały high life. Zapytałam się, dlaczego mam coś takiego. Pani powiedziała, że nie wie i zaczęła coś mówić do drugiego pracownika w swoim języku. Wyszłam, poczytałam trochę o tym, okazało się, że wdało się zapowietrzenie i powstała onycholiza. Aha, czyli to jeszcze pod twoim naturalnym paznokciem, okej. Biegiem udałam się do lekarza, na szczęście wszystko wyleczyłam i już jest okej. Widzicie, chcecie zaoszczędzić, a tak naprawdę płacicie więcej, bo trzeba lecieć do lekarza, płacić lekarzowi, płacić za leki w, w, w aptece. No to na, na pewno jest taniej. Na pewno to taniej wyjdzie. Do dziś żałuję, że tam trafiłam, a to wszystko przez to, że chciałam zaoszczędzić, ryzykując przy tym swoim zdrowiem. Teraz już chodzę do bezpiecznego i sterylnego salonu z doświadczonymi stylistkami. Najbardziej mnie dziwi to, że jak przychodzę obok tego salonu, zawsze jest pełno klientek, pełny klientek. Na dole umieszczam zdjęcie stylizacji i pozdrawiam całą ekipę quloo. No, to jak one faktycznie wyglądają, chyba nie jest aż tak ważne jak to, no bo nie są złe, nie? Są, są ładne. Są ładnie wykonane, ale ważniejsze jest to, jak one zostały wykonane w bru- i w brudzie i co później po, po tym miesiącu się okazało. A pazy ładniejsze niż w niejednej serii, co chciałam, a co dostałam.
W jednym odcinku w sensie. No i kolejna historia. Hej, mam na imię Ania, mam siedemnaście lat, pisałam już o mojej wizycie na tej grupie, ale teraz mam całkiem nową historię, razem ze zdjęciami. Ten horror miał miejsce trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli niedawno, bo teraz pod koniec czerwca nagrywam co w połowie, a tu mamy z początka czerwca historię. Umówiłam się do pani na bookingu w Piotrkowie Trybunalskim, ponieważ za tydzień miał odbyć się ślub mojej siostry i chciałam, aby moje paznokcie wyglądały zjawiskowo. Etap umawiania się nie wzbudził żadnych podejrzeń. Napisałam do wybranej pani i umówiłyśmy się na dany termin, więc byłam nastawiona pozytywnie. Niestety jednak się myliłam. Wysłałam pani zdjęcie stylizacji, którą chciałam, ponieważ chciałam dokładnie taki sam pyłek i zapytałam, czy ma taki. Dostałam odpowiedź twierdzącą, więc byłam bardzo zadowolona i czekałam na ten dzień. Niestety, gdy weszłam do salonu, zauważyłam, że biurko, lampy frezarka, butelki do baz, od baz, topów oraz lakierów były całe pokryte pyłem i jakimś klejącym produktem. Ku mojemu zdziwieniu pani nie poprosiła mnie, żebym umyła ręce przed rozpoczęciem stylizacji. Potem dowiedziałam się, że nie poprosiła mnie o to, ponieważ u niej w salonie nie było W C. Święty panie. A może było tylko, tylko dla personelu, nie? No jak tak można? Gdy usiadłam, zaczęła mi frezować skórki, a narzędzia były niesterylne. Może się mylę, ale twierdzę, że były niesterylne, ponieważ nie wyjmowała ich z pakietu przy mnie i leżały po prostu na biurku pokrytym pyłem od paznokci. Fuj, to bardzo niedobrze. To, to już jest e, ogromny red flag. Nie powinnaś dać się dotknąć czymkolwiek. Wychodzimy, odwracamy się napięcie, wychodzimy. Składamy reklamację, że po prostu, y, żeby zwracali zadatek, jeżeli taki był, bo salon i usługi, jakość usług nie spełnia twoich po prostu wymagań. Bezpieczeństwo i higiena pracy. Ty nie chcesz po prostu zostać jakimś syfem zarażona. Po zakończeniu frezowania przyszła do naklejenia, naklejania tipsów na płytkę. Odtłuściła ją, nałożyła chyba primer i zobaczymy, i, za, i zobaczymy, co zaczęła dalej robić. I zaczęła robić przedłużanie. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że zepsuła chyba dwadzieścia tipsów na dziesięć, na dziesięciu paznokciach. Jak to możliwe? Ponieważ cały czas jej coś nie wychodziło, klej nie trzymał albo baza nie utrzymywała tipsów. Najpierw kleiła je klejem, gdy to nie wyszło, zaczęła bazą. Coś czuję, że te paznokcie długo nie wytrzymały na twoich paznokciach. Gdy zaczęła malować moje paznokcie na inny kolor niż chciałam, bez pytała wzię- wzięła inny kolor. Lol, wzięła inny kolor bez pytania. Niestety bardzo mocno zacięła mi skórki. Informuję, że zdjęcie zostało wykonane około dwa trzy dni po wizycie w salonie. Zapłaciłam sto złotych za dwie godziny pracy. Chciałam zwykły French z pyłkiem naturalnym i naturalnym żelem. W odpowiedzi na ten komentarz umieszczam zdjęcia tego, co dostałam. Koleżanko, pani się pomyliła, bo to jest seria, ty chciałaś wrzucić yy, Paznokcie do serii Co chciałam, co dostałam, a nie salon bez tajemnic. Więc reprymenda. Re- reprymenda. No nie widzisz, że nawet kolory są inne. Wiem, że to nie ta grupa, ale po prostu chciałam się podzielić tymi zdjęciami z kimś, kto zna się bardziej na tym temacie. Bardziej to pasuje do co chciałam, co dostałam. Życzę wszystkim miłego dnia, pozdrawiam i dziękuję za poświęcony czas. Dobra, pokaż. I są posty tam y, otwarte, więc y, no. Więc kochani, na przyszłość, co chciałam, co dostałam. Dramat. Jeszcze niesterylnie wykonany. Ale kulfony. Ta osoba chyba nie jest stylistką paznokci, tylko, no nie wiem, po trzech dniach odpadł paznokieć. To chyba nie jest stylistka, tylko ktoś, kto... Następne. Dziwnie to wygląda. Ktoś, kto chyba zajmuje się innymi w tym salonie usługami. No nie wiem, ciężko stwierdzić, ale no, no jest, jest źle, jest źle. Jest, jest dramat. No ale to nie jest ta seria, więc po prostu polecę dalej. Bo tu nie będziemy omawiać wykonu pazurów. Po prostu masakra. <laughs> Może to yy,
Time zero trzydzieści dziewięć, S U P. Może to makijażystka, której kazali robić pazury.
bardzo możliwe. Bardzo możliwe. I bym się nie zdziwiła. No dobrze, lećmy do kolejnej historii. Hej, mam na imię Ola i przychodzę do Was ze swoją ślubną przygodą paznokciową, która miała miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku. Nie tak dawno temu. Oby była dobra, bo ślubne, ślubne paznokcie moim zdaniem to jedne z najważniejszych paznokci w życiu i jak wtedy pójdzie coś nie tak, to taki jest dodatkowy stres, nie? Z, raz, z racji wcześniejszych nie, nie najlepszych doświadczeń paznokciowych w kilku salonach przepiłowane, wyrżnięte boki paznokci, przepiłowana płytka, paznokcie opadające, odpadające po tygodniu lub mniej. Okej. Zdecydowałam się na próbne paznokcie w salonie z polecenia. To jest bardzo rozsądne rozwiązanie, bo po pierwsze też jak nie nosimy w ogóle żadnej stylizacji, to się przyzwyczaimy przynajmniej i będziemy się czuć bardzo swobodnie z tą stylizacją, a po drugie i najważniejsze w sumie, dowiemy się, czy stylistka, do której się udajemy na te ślubne paznokcie, sobie z nimi poradzi i nas nie zarżnie. I, i, nie jest, i czy jest, czy jest rzeźnikiem, czy nie. Wybrałam lekko przedłużone, owal, pudrowo-łososiowy róż. Nic wow, bo woła-, wolałam nie ryzykować i z tych byłam zadowolona. A do tego trzymały się prawie trzy tygodnie.
To jak na wcześniejsze sytuacje było dla mnie bardzo spoko. Na właściwą stylizację byłam umówiona dzień przed ślubem. Trochę za późno. Ale dobra. Przyszłam i okazało się, że stylistka, która robiła mi próbne paznokcie, kilka tygodni wcześniej zakończyła współpracę z tym salonem ze względu na przeprowadzkę. I nic nikogo nie, nic nikt nie, nic nikt nie powiedział. Najgorzej. To jeszcze trzeba tydzień przed najlepiej, wiecie, potwierdzać. Szefowa zapewniła mnie, że nowa dziewczyna, która miała mnie obsługiwać, ma jeszcze więcej doświadczenia niż tamta i spokojnie sobie z moją stylizacją poradzi. Tak dla kontekstu, płytki nie mam idealnie prostej, bo niektóre paznokcie rosną mi lekko w trapez, inne są w specja-, inne nie są specjalnie twarde. Finalnie z efektu byłam zadowolona, bo był bardzo zbliżony do tego, co miałam zrobione na próbnym. Myślę sobie, że wyszło dobrze, będzie git. Co do czystości pracy, to jedynie co pamiętam... No, Dobra, poczytamy za chwileczkę dalej. Co do czystości pracy, to jedyne co pamiętam, a do czego mogłabym się przyczepić, mając obecną wiedzę, to był odpylacz puszek, gdyż był on w kolorze paznokci, które miałam wtedy robione, do czego sama stylistka nawiązała. Czyli w sensie, że brudny, tak? <laughs> Przyszedł ten dzień. Na dłonie uważałam cały czas. Rajstopy były wcześn-, był wczesny kwiecień, mega delikatnie naciągnęłam z pomocą świadkowej. Sukienka tak samo, uff, najgorsze za nami. Paznokcie są, fryzura niepopsuta, już nic złego nie może się stać, prawda? Oj, jak bardzo się myliłam. Przyszedł czas na zdjęcie z, rodzin-, z rodzicami przed samym wyjazdem do urzędu. Ładnie się ustawiliśmy, pani fotograf zaczyna nam pstrykać zdjęcia i po może dwóch lub trzech zrobiła taki bardzo skupiony wyraz twarzy, po czym patrzy na mnie z malującą się niepewnością i mówi: panna młoda nie ma dwóch paznokci. Ustawiamy się inaczej, czy... O nie, to jak ona już to z daleka widziała. O nie, najgorzej. Ale bym po prostu chyba rozwaliła ten salon. Nie no, zrobiłabym burzę. Za nie mówiłam. Nie pamiętam, co się dokładnie działo, bo chyba mnie lekko odcięło. Finalnie skończyło, skończyło się na tym, że świadkowa znalazła obie zguby i po tym, jak y, mama je czymś oczyściła, przykleiły mi je <laughs> naklej do tipsów. Nie wyszło to idealnie, ale było zdecydowanie lepiej, niżeli miałabym, mia, miałam iść bez dwóch zrobionych pazurów, jeszcze u prawej ręki. Do ślubu. Reklamację złożyłam, ale nie została... Co? Nie została uznana? Na drugi dzień ci odpadły paznokcie. Stylistka stwierdziła, że ona wszystko wykonała ok, a to ja w dniu przygotowań musiałam je za- pozapowietrzać. Nie byłoby to możliwe. Chyba żebyś wzięła po prostu, nie wiem, śrubokrętem je, podważała i młotkiem waliła. Ewidentna wina stylistki paznokci, tylko to już było dawno temu, więc no już teraz to sobie tam...
Możemy pooburzać się. Jestem zdenerwowana. Jak stylistka mogła coś takiego zrobić? I jeszcze się nie przyznać do, do swojej winy. A mamy dalej historię. Gdybym miała zdjęcie próbne i te wpadkowe, to pewnie wrzuciłabym je na grupę, co chciałam, a co dostałam. Ale mamy jedynie te, które pani fotograf, nawiasem wielkie ukłony w jej stronę, cudnie wyedytowała. Wstawię poniżej przycięte już przeze mnie pliki dla zmniejszenia ich rozmiaru. Choć w, w maju, choć mając dzisiejszą wiedzę, mocno się zastanawiam, czy one były nawet poprawne. Proszę, nie zwracajcie uwagi na łapki małżonka, bo jego do dziś nie mogę przekonać nawet na najzwyklejszy manicure. Od tamtej pory salon, salony paznokciowe omijam szerokim łukiem, jednak chyba nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ta sytuacja zmotywowała mnie trochę do tego, by wziąć sprawy we własne ręce i od dwa tysiące dwudziestego roku sama maluję i w razie potrzeby przedłużam swoje paznokcie. Kolejna stracona klientka, nie? No tutaj wspierający nie dowierzają, nie? Do tego ostatniego zdobienia stały się moim nowym hobby. Aktualnie wraz z klubem kompletnej stylistki poszerzam swój skillset o nowe metody pracy najróżniejszymi materiałami na tipsach. No to pięknie. P S. Miałam dziś okazję przypomnieć sobie tę historię z moją mamą. Okazało się, że jej paznokcie, które robione były przez tą samą stylistkę, z tym, że ona miała hybrydy na naturalnej płytce, zapowietrzyły się i częściowo poodpadały tego samego dnia, co moje. Tylko na szczęście późnym wieczorem. Wtedy nic nie powiedziała, żebym się źle z tym nie czuła. Aha, czyli mama po prostu dowiedziałaś się po latach, że, że mamie też odpadły <laughs> pazury. Oj. Wtedy mi nic nie powiedziała, że, że się źle z tym czuła, gdyż to ja ją namówiłam na tę, na tą feralną miejscówkę. Pozdrawiam Ciebie, Edytko, oraz całą ekipę Quloo wraz z Drillo. Bardzo dziękuję. Zobaczmy te pazury. Ok. Bardzo słabo wykonana stylizacja. Źle dobrany kształt do paznokcia. No takie jajca ci zrobiła, no przepraszam. Nie były złe. Nie były złe. W sensie są w miarę estetyczne, ale jak ja patrzę swoim okiem i widzę od razu linijka w oku, nie, symetria i tak dalej, oś palca, to widzę jajca, niestety. O, jeszcze jedno mamy zdjęcie. No, grubaski na czubkach wolnego brzegu. No, współczuję bardzo, Aleksandro. Nie powinno się tak stać, ale może właśnie tak miało być. Może powinnaś, miałaś wtedy dostać tego szoku, żeby zacząć robić paznokcie i kto wie, no może, może hobbystycznie będziesz robić, może, może jak sobie do, dorabiać będziesz, albo może po prostu będą cię relaksować, będą cię, będzie cię relaksowało malowanie wzorków.
Ewidentnie tak po prostu miało być i wszystko się dzieje nie bez przyczyny. To była ostatnia historia. Zapraszam wszystkich tutaj widzów do wzięcia udziału biernie, tfu, biernie, biernie, to teraz biernie bierzesz udział, czynnie do tworzenia tej serii Salon bez tajemnic. Zapraszam do grupy na Facebooku, możecie się podzielić swoimi historiami paznokciowymi, yy, około paznokciowymi, z różnych perspektyw, nawet takiego, takiej klientki, jak przed chwilą usłyszeliśmy. Jest to pouczające, myślę, że dużo stylistek zacznie na niektóre rzeczy w końcu zwracać <laughs> uwagę. No i niektórzy traktują tę serię jako swoistego rodzaju terapię. Nie dziwię, nie dziwię wam się, wyrzućcie to, co wam przez lata <laughs> ciąży na sercu. Edyta tu wszystko przyjmie. Zapraszam, a teraz się żegnam. Daj znać w komentarzu, jaka była twoja pierwsza praca.